Hejka, witam Was serdecznie. Chciałem Was poinformować, że nareszcie po wielu miesiącach ciężkiej pracy wyszła moja książka. Książka zatytułowana Od spawacza do bogacza, którą możecie sobie pobrać w wersji elektronicznej jako e-book na mojej stronie w w w kropka świat sukcesu kropka p l albo na innych znanych platformach takich jak Empik, Ridero i wiele, wiele innych. Wystarczy wpisać w wyszukiwarce książka Od spawacza do bogacza i wyświetlą Wam się wszystkie strony, gdzie możecie ją pobrać. Nawet za granicą możecie tą książkę pobrać. Jeżeli ktoś nie ma ochoty na książkę elektroniczną w wersji e-booka, możecie sobie na stronie Ridero zamówić, to się nazywa druk na żądanie, książkę papierową, która w ciągu paru dni powinna do Was przyjść. To wszystko na razie. Czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam. Halo, halo. Przerywam właśnie teraz ten filmik, żeby Was poinformować, że na kanale jest dostępna funkcja Wesprzyj ten kanał. Wybieracie sobie opcję V I P i dzięki temu możecie dostać odpowiedzi na wszystkie nurtujące Was pytania. Możecie do mnie pisać wtedy na Messengerze, na WhatsAppie, żeby po prostu dowiedzieć się to, co, to, co potrzeba. Nie wszystko przekazuję na, na kanale, więc warto wykupić jest tą opcję. A dla tych, którzy bardziej potrzebują więcej wiedzy, zapraszam na stronę w w w kropka świat sukcesu kropka p l, na której możecie umówić konsultację. Taka konsultacja trwa godzinę i w ciągu godziny twarzą w twarz, y, online możecie sobie zadać mi jakiekolwiek chcecie pytania, y, jakie kursy zrobić, gdzie szukać pracy, jak się rozwijać, jak chronić się przed, y, szkodliwymi promieniowaniami czy dymem, y, czyli środki ochrony indywidualnej. Możecie po prostu wszystko wtedy mi pytać. I mam nadzieję, że większość z Was zrozumie, że to jest wiedza, to jest najważniejsze, co, co po prostu pomaga rozwijać się. Dobra, lecimy dalej.
Hejka, witam Was serdecznie. Dzisiaj opowiem troszeczkę o karierze spawacza. Wielokrotnie zadawaliście mi pytanie na kanale, żebym rozpisał krok po kroku, jak zacząć, jak się rozwijać, żeby osiągnąć jak najlepsze wyniki. Dzisiaj sobie przygotowałem troszkę podpunktów, żeby to łatwiej było, żeby było bardziej przejrzyście. Mam tutaj tablicę, dostałem ostatnio, więc może to nam pomoże troszeczkę. Zaczniemy od samego początku, od punktu pierwszego. To początek najlepiej, no. Dobra. Początek. To będzie nasz punkt pierwszy, tak? Jak generalnie zacząć, to chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, bo na sam początek to wiadomo, że trzeba zrobić jakąś szkołę, jakiś kurs, żeby w ogóle zacząć. Kiedyś jeszcze były takie szkoły zawodowe o kierunku spawacz. Nie wiem, jak to dzisiaj wygląda, bo troszeczkę czasy się zmieniły. Nie jestem na czasie. Napiszcie może na dole, jeżeli ktoś, ktoś wie o tym, albo może ktoś uczęszcza do takiej szkoły, że jeszcze to istnieje. Więc na pewno to pomoże innym oglądającym ten kanał. Generalnie, jeżeli zrobicie już ten kurs, taki podstawowy na sam początek, nie róbcie na samym początku, bo to słyszę nieraz, zrobię tiga, elektrodę, migomata, wy, zapłacę dziesięć tysięcy. Nie, nie róbcie tak. Zróbcie na początek jeden jakiś kurs i zaczepcie się gdzieś, najlepiej do jakiejś firemki, najlepiej do dużej firmy. Kiedyś mówiłem, że fajnie jest zacząć w małej firmie, bo można się, od, jeżeli jest mądry szef, dużo od niego nauczyć zarządzania, planowania, ale ciężko dzisiaj, w dzisiejszych, w dzisiejszych czasach ciężko trafić na taką, na takiego rozgarniętego szefa. Często te małe firmy to są, nie oszukujmy się, jakiś dziad to prowadzi, który nie chce, żebyście się rozwijali, tylko żeby on zarabiał pieniądze. Więc lepiej przyjąć się do dużej firmy, bo w dużej firmie też będą możliwości, większe możliwości rozwoju, więcej, no na pewno możecie się nauczyć, bo w małych firmach często się klepie jedno i to samo, małe rzeczy, często spawacz robi jedno i to samo w jednej pozycji, a w dużych firmach możecie na pewno, na pewno się rozwinąć, bo będą duże jakieś konstrukcje, przeróżne, różnorodne, różne pozycje, różne wyzwania i to jest bardzo ważne właśnie, żebyście trafili na taką firmę. Ja na taką firmę trafiłem na samym początku i dzięki temu nauczyłem się naprawdę, naprawdę dużo. Tak, to będzie punkt pierwszy. Drugi punkt. Dobra, lecimy na drugi punkcik. Certyfikaty.
Słuchajcie, certyfikaty i rozwój. Właśnie, to jest kolejny podpunkt. I jeżeli tak właśnie jak powiedziałem, pójdziecie do małej firmy, zapomnijcie, że ten szef jakiekolwiek pieniądze wyłoży na to, żebyście się rozwijali. Będziecie chodzić i się prosić miesiącami, żeby zorganizował wam jakiś kurs, a on będzie szukał w urzędach gdzieś darmowych, bo może się uda gdzieś za darmo, jeżeli oczywiście będzie miał chęci. Często właśnie nie mają oni chęci. W dużych firmach jest inaczej. W dużej firmie sami często organizują kursy po to, żeby kadrę, jakby to, żeby kadra się rozwijała i robią, robią dodatkowe papiery. Zapisujcie się na wszystko, na wszystko, co jest możliwe w tych dużych firmach, a jeżeli coś byście chcieli, a tam nie będzie, wyłóżcie swoje pieniążki. Wyłóżcie swoje pieniążki na dodatkowe kursy, bo certyfikatów, doświadczenia, tych wszystkich papierów nigdy za dużo. Zawsze to będzie Wam procentować do następnej firmy. Czy obsługa suwnicy, obsługa palnika, yy, jakiś kurs B H P za granicą, wiadomo, trzeba robić inne te papiery, ale nawet w Polsce na sam początek dobrze mieć jakiś, na przykład, nie wiem, pierwszej pomocy. Dokument można sobie zrobić, żeby móc udzielić pierwszej pomocy. To na pewno będzie wartościowy papier do następnej firmy. Na pewno pracodawca w nowej firmie będzie popatrzył, o to, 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 super, wiadomo, doświadczenie, doświadczenie, bo najczęściej patrzą na doświadczenie, ale też patrzą właśnie na, na to, co możecie więcej zaoferować. I wtedy możecie tą stawkę w następnej firmie negocjować. Więc to jest bardzo ważne, żeby rozwijać się zawodowo, robić certyfikaty i wszelkiego rodzaju papiery. Numer trzy. <clears throat> Numer trzy teraz. O, już mogę na siedząco. Numer trzy. <clears throat> Przepraszam. Eee, czekajcie, mam tu zapisane. Aha. Zmieniaj pracę. Zmieniaj pracę. I teraz tak, kiedy, po jakim czasie, bo to też zawsze wszystkich nurtuje. Na samym początku będziecie, będziecie na pewno mieli problem ze znalezieniem tej pierwszej, pierwszej pracy. Tu jeszcze podpowiem, bo nie powiedziałem do tego pierwszego punktu.
Żeby znaleźć tą pierwszą pracę, to musicie zrobić przede wszystkim porządne C V, takie zachęcające. Wiadomo, że w tym C V nie będzie za wiele, nie będzie za wiele pozycji, ale wiadomo, szkoła, jakiś kurs, jakieś hobby, trzeba to ładnie napisać, no i przede wszystkim zrobić, żeby te C V rzuciło się w oczy. Dla wszystkich, którzy <laughs> nie wiedzą, jak to zrobić, możecie do mnie napisać na mojej stronie, nawet tu napiszę, jeżeli ktoś nie wie, w w w kropka świat sukcesu kropka p l. Wejdźcie na tą stronę i na tej stronie możecie mm, przede wszystkim zapisać się na, na C V, żebym wam stworzył takie naprawdę C V pod was. Każde C V, które robię, jest inne. Staram się, żeby nie powtarzały się, żeby ka-, dla każdej jednej osoby te C V było naprawdę wow. A poza tym możecie umówić się tak samo na konsultację. Wszystko na tej stronie jest podane, więc zapraszam. Ale lecimy dalej. Kiedy macie już te C V, to teraz zaczyna się najgorsze, bo szukanie pracy pierwszej to jest naprawdę koszmar, więc, yy, musicie wysyłać gdzie się da, nie zwracać uwagi na stawki, bo często słyszę, no ja bym gdzieś zaczął, ale mało płacą. Nie patrzymy na to. Ja też na początku zarabiałem marne grosze, wielokrotnie ludziom powtarzałem, bardzo dużo napisałem w tej oto mojej książce, jak na początku wyglądała moja kariera. Jeżeli ktoś by chciał, pod filmem też będzie link, żeby zakupić sobie tą książkę, e-booka albo taką papierową. Nie gruba książka, bo jest zaledwie sześćdziesiąt dziewięć stron. Tak jest, sześćdziesiąt dziewięć stron, bardzo przejrzysta, wyraźna do czytania, więc tam też możecie sobie popatrzeć, jak pokierować swoją karierą i nie tylko. Będziecie, będziecie musieli właśnie na początek nie myśleć. Nie myśleć o zarobkach, nie myśleć o, o tym, że nie chcielibyście tej firmy, tylko inną, tylko żeby się na początek załapać. Jak już się załapiecie, średnio w takiej, w takiej małej firmie rok czasu, czy, czy wracamy z powrotem do, czego, do trzeciego punktu. Rok czasu mniej więcej potrzeba na to, żeby się nauczyć w takiej małej firmie wszystkiego. Bo jeżeli nie ma żadnych wymuszonych pozycji, jakichś wymagających prac, w ciągu roku ogarniecie to bez problemu. Dlatego lepiej pójść do dużej firmy, gdzie, gdzie jest więcej nauki i tam Od dwóch, nie, od trzech do pięciu lat poświęćcie na rozwój całkowity. Jeżeli w pewnym momencie już poczujecie, tak, ja już umiem wszystko w tej firmie, więcej już się nie rozwijam i raczej już się nie rozwinę, nadchodzi czas na zmianę. Macie już doświadczenie, macie już certyfikaty, możecie lecieć dalej. Różnie możecie wybrać. Możecie szukać dalej w kraju, możecie wyjechać za granicę, bo doświadczenie z zagranicy nie da, zawsze da wam więcej niż doświadczenie z Polski. I nikt mi tego nie powie, bo w Polsce jest inna mentalność i za granicą inna mentalność. I to na pewno zaprocentuje na waszą przyszłość. Naprawdę zaprocentuje bardzo. Więc to jest kolejny punkt, żeby zmienić tą pracę. Numer cztery. Nie tylko praca, słuchajcie. Nie, nie wpadnijcie, nie wpadnijcie w taki samozachwyt i tylko ukierunkowanie na to, na to, co robicie. Jeżeli wyjedziecie za granicę, często, często jest tak, że te pieniądze no, drastycznie wzrosną. Często ludzie nic więcej poza tym nie widzą, poza pieniędzmi. Nie. Zacznijcie się rozwijać. Nie. Przepraszam. Już na samym początku mówiłem, żebyście się rozwijali, ale teraz rozwijajcie się bardziej, może w innym kierunku. Jeżeli ktoś z Was planuje, żeby coś w przyszłości e, otworzyć, coś w przyszłości robić więcej niż tylko spawanie, bo tak naprawdę całe życie spawać to nie wiem, czy każdy z Was będzie chciał. Są nieliczne osoby, które całe życie to robią od szkoły do emerytury. Dzisiaj ten świat jest troszeczkę inny i warto jest, warto jest zastanowić się nad tym, bo dzisiaj może Wam się to bardzo podobać, ale nauka, nauka to jest coś bardzo ważnego. Nie kończymy edukacji na szkole normalnej, takiej tradycyjnej, tylko rozwijamy się. Marketing, jakaś sprzedaż, możecie w spawaniu się rozwijać, możecie więcej materiałów zacząć czytać, oglądać na temat spawania, jeżeli to naprawdę kochacie, tak jak ja. <laughs> Więc warto jest rozwijać się, aczkolwiek jeżeli będziecie tylko i wyłącznie szli w spawanie, tylko i wyłącznie będziecie właśnie uczyć się o tym spawaniu, w końcu powiecie enough, powiecie sobie dosyć, nie chcę już tego więcej robić, więc warto może po prostu zacząć coś innego. Widzicie, tak jak ja próbuję Próbuję, robię to, co lubię. Nie przynosi to może jakichś tam gigantycznych pieniążków, ale ja to lubię. Dawać jakąś wiedzę, dawać jakiś, um, jakiś content dla ludzi, którzy też coś próbują w życiu zmienić. Książkę napisałem właśnie po to, żeby spróbować. Żeby spróbować czegoś innego, po to, żebyście, żebym sobie właśnie na starość nie powiedział, kurde, mogłem spróbować. I warto, żebyście wy też co to robili. Można znaleźć sobie takie hobby, które nie jest w ogóle związane ze spawalnictwem, ale warto na przykład może troszeczkę o finansach zacząć czytać. Jak zacząć y, odkładać pieniążki, tak? Ja tutaj mam to, poczekajcie, bo yy, tak, jak odkładać pieniążki, że najpierw trzeba płacić samemu sobie. <laughs> Może nikt tego, no, nikt tego nie rozumie, bo tego się właśnie nauczyłem z książek, że jeżeli chcecie coś zbudować, jakieś zaplecze finansowe, na przykład na nowe szkolenie, książki, bo w książki też trzeba zainwestować, no to trzeba mieć pieniążki. Więc przychodzi wypłata i od razu jest odcięcie. Pierwsze sto, dwieście, trzysta na inne konto, po to, żeby właśnie zakupić sobie jakieś materiały, które, dzięki którym będziecie się rozwijać, czy może w przyszłości jakiś sprzęt, jakąś szlifierkę, jakąś trzpieniówkę. Warto jest właśnie, jeżeli planujecie w przyszłości budować, budować jakąś swoją karierę, jeżeli będziecie na przykład chcieli mieć własną działalność, no to warto już zacząć kupować po kolei jakieś narzędzia. Tak jak ja, widzicie, staram się raz na miesiąc, raz na dwa miesiące zakupić jakiś to, now, to nowy młotek, to nowe kombinerki, jakiś pistolet do dmuchania, czy jakiś zestaw kluczy, spawarkę, szlifierkę i to wszystko powolutku, powolutku budować, żeby w przyszłości właśnie, żebyście w przyszłości nie startowali od zera. To jest bardzo ważne. A w międzyczasie wiadomo, jak już będziecie coś grzebać, to to będzie potrzebne tamto, siamto, ale już jakaś podstawa będzie na sam początek. Bo właśnie numer piąty, co nie? O, numer piąty. Co tutaj napisałem? Pewnie wielu, wielu z Was też marzy o własnej firmie, jakimś małym, małym warsztaciku. Na sam początek najlepiej trzymać się etatu, a po pracy jakieś robić drobne, małe rzeczy, bo nie będziecie mieli od razu zleceń jakichś wielkich, tylko Raz coś tutaj, raz coś tam. Zacznijcie się rozreklamowywać, poświęćcie czas na, na jakąś reklamę, zróbcie stronę internetową. Ale przede wszystkim jedno najważniejsze, jeżeli będziecie już jakieś gdzieś tam fuchy robić, to liczy się precyzja, dokładność. Na sam początek nie bierzcie też jakichś kolosalnych pieniędzy, no bo trzeba się przebić w tym świecie. Drobnych firm jest mnóstwo, więc jakość i, i pieniądze na sam początek są ważne, aczkolwiek nie róbcie tego po kosztach, no bo coś musicie zarobić, więc też nie można tak ze skrajności w skrajność, że ja gościowi zrobię to za, za pięćdziesiąt, a będzie mnie to kosztować stówę, no bo bez sensu. Ale starać się małymi kroczkami budować swoją markę. No i tak jak właśnie tu przed chwilą powiedziałem, gdzieś bloga załóżcie, może nawet kanał na YouTubie, bo to jest, to jest teraz bardzo ważne. Rozle-, rozreklamujcie się wszędzie. Jeżeli wstydzicie się pokazać swoją twarz, bo nie każdy lubi, niektórzy są właśnie introwertykami, którzy, którzy gdzieś tam się chowają, więc wstydzicie się tego. Możecie przecież zrobić filmiki, w których nie będziecie pokazywać twarzy. Może śmiesznie dla kogoś, nie wiem, w przyłbicy będziecie to robić, żeby was nie ten... A może po prostu tylko całe tło, całe zaplecze oprócz waszej postaci. Różnie można to zrobić. Jeżeli ktoś chciałby zacząć próbować, powiedziałem tutaj doradztwo, można się ze mną skontaktować, można tak samo wesprzeć kanał i dzięki temu pisać ze mną. Różnie możemy się z tym, z tym jakoś no, dogadać. <laughs> Dobra. I teraz tak, no słuchajcie, no numer sześć, no to mi się zdaje, że to na początek wam wystarczy. To jest moja droga, tak? Moja droga, no. Już przed chwilą wam powiedziałem, że w tej książce opisana jest praktycznie moja droga. Jak z jednego kontraktu na drugi, jak nabierałem doświadczenia, jak zaczynałem w Polsce, pierwszy, pierwszy kurs, pierwsza firma, jak zaczynałem w czasie całej mojej drogi edukować się, więc to wszystko jest tutaj zawarte w tej książce. Można jeszcze wiele, wiele się nauczyć. Ja nie zatrzymuję się, rozwijam się dalej. Przede wszystkim dużo, dużo czytam książek biograficznych ludzi sukcesu, bo to na pewno inspiruje do tego, żeby się rozwijać, do tego, żeby działać. Na sam początek nie mam tutaj książki, ale jeżeli ktoś chce zmienić swoje myślenie na temat pieniędzy, kupcie sobie książkę pana Roberta Kiyosakiego Bogaty ojciec, biedny ojciec. Ta książka troszeczkę wam zmieni myślenie na temat pieniędzy, zarabiania, odkładania i tych różnych innych finansowych spraw.
Dlaczego warto? Już to wcześniej powiedziałem, ale powiem jeszcze raz. <clears throat> Warto jest cokolwiek zmieniać w swoim życiu po to, żeby nie żałować na starość. I przede wszystkim, jeżeli cały czas będziecie się rozwijać, cały czas będziecie myśleć o tym, jak być lepszą osobą, jak no, będziecie czytać, będziecie, będziecie uczyć się, nigdy nie popadniecie w jakąś depresję, w jakąś, w jakąś stagnację, bo cały czas to będzie was nakręcać. Nie będziecie chodzić smutni. Ja na przykład nie chodzę smutny, bo cały czas mam taką chęć, taką, taką siłę do, do rozwijania się, do parcia do przodu. Więc to jest <clears throat> bardzo, bardzo ważne. Tutaj jest tylko pięć punktów, ale to jest tylko początek, sam początek. Najlepiej stwórzcie sobie plan, <clears throat> czego chcecie, co chcecie zrobić. <clears throat> Jeszcze raz powiem, jeżeli macie problem, piszcie do mnie, coś wymyślimy. No dobrze, na sam koniec dla wszystkich, którzy chcą się rozwijać, dla wszystkich, których, których ten zawód, te myślenie, to jest, to jest plan na życie. Zapraszam do subskrybowania tego kanału. Jeżeli jeszcze go nie subskrybujecie, zostawcie łapkę i przede wszystkim napiszcie jakiś komentarz na dole. <clears throat> Przedstawcie się może, skąd jesteście, co robicie, jakie macie plany. No i nic. Do zobaczenia. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. Możesz napisać pod spodem także w komentarzu, jaki jeszcze temat Cię interesuje, jaki byś chciał w przyszłości temat. Postaram się nagrać materiał w, w miarę moich możliwości i wiedzy. Dla tych wszystkich, którzy jeszcze tutaj nie są subskrybentami, zapraszam właśnie też do subskrypcji. Dzięki temu będziecie dostawać na bieżąco co tydzień nowe, nowe informacje. Dzwoneczek będzie przypominał Wam właśnie o tym, że wyszedł nowy film, więc warto też nacisnąć dzwoneczek. Wszyscy, którzy jeszcze nie wiedzą, warto jest też wesprzeć kanał. Tam jest, są dodatkowe materiały, materiały, które będę, będą dopiero za kilka miesięcy na tym kanale, więc warto wcześniej dostać się do tych informacji. Czasami wrzucam rzeczy, które nie są udostępniane także normalnie. A dla tych, którzy wykupią sobie na przykład opcję V I P, jest możliwość pisania do mnie za pomocą jakiegoś komunikatora, czy messengera, czy WhatsAppa. Można sobie wtedy zadać jakiekolwiek pytanie chcecie. Dla tych, którzy wolą jakąś rozmowę taką twarzą w twarz, zapraszam na konsultację, którą możecie sobie ustalić na stronie w w w kropka świat sukcesu kropka p l.
Tam możecie sobie wybrać datę, godzinę i taka godzinna konsultacja, myślę, że wystarczy w całości, żeby po prostu wziąć i dowiedzieć się wszystkiego, co jest, co jest potrzebne. Jeżeli nie, nie macie takiej potrzeby, możecie sobie właśnie wesprzeć kanał i tam też pisać do mnie i odpowiem Wam na wszystkie pytania, które, które, które zadacie. Jeszcze jest taka opcja, mam, nie mówię za dużo o tym na kanale, ale jeszcze jest taka opcja na samym końcu, że można sobie wesprzeć kanał i wy-, wybrać sobie opcję wspieranie dla firm. Tam pomagam od samego początku, podpowiadam, jakie narzędzia zakupować, jakie zakupić materiały, takie jak drut, elektrody, jak coś zrobić, jak po prostu stworzyć cały warsztat, jak znaleźć klientów, wszystko po kolei i oczywiście jaką prowadzić, jaki rodzaj działalności, czy jednoosobową, czy spółkę, to wtedy wszystko będę doradzał. Mam nadzieję, że podobało Wam się, podoba Wam się ten kanał i będziecie częściej do niego zaglądać. Trzymajcie się, cześć.